Nowa kategoria pojazdu, tak zwany pojazd najmowany. Według projektu nowelizacji ustawy o transporcie drogowym przewoźnicy prowadzący działalność na terenie Rzeczypospolitej Polskiej będą mieli prawo korzystać czasowo z tak zwanego pojazdu najmowanego zarejestrowanego w innym kraju Unii Europejskiej.
W projekcie nowelizacji pojazd najmowany zdefiniowany został jako zarejestrowany lub dopuszczony do ruchu zgodnie z prawem innego państwa członkowskiego, który za wynagrodzeniem i na czas określony jest przekazywany do dyspozycji przedsiębiorcy wykonującego krajowy transport drogowy rzeczy, międzynarodowy transport drogowy rzeczy lub niezarobkowy przewóz drogowy rzeczy na podstawie umowy z przedsiębiorstwem udostępniającym ten pojazd. Istnieje jednak kilka warunków, które należy spełnić. Po pierwsze, korzystanie z takiego pojazdu nie może trwać dłużej niż dziewięćdziesiąt kolejnych dni w roku kalendarzowym, a umowa dotyczy wyłącznie korzystania z pojazdu bez kierowcy lub personelu towarzyszącego. Po drugie, najmowany pojazd ma pozostać w wyłącznej dyspozycji przedsiębiorstwa użytkującego przez cały okres obowiązywania umowy najmu. W polskim porządku prawnym nie istniała do tej pory możliwość korzystania z pojazdów najmowanych zarejestrowanych w innych krajach członkowskich Unii Europejskiej. Projekt nowelizacji ustawy o transporcie drogowym jest zgodny z dyrektywą Parlamentu Europejskiego w sprawie użytkowania pojazdów najmowanych bez kierowców w celu przewozu drogowego rzeczy.
Myśl jest taka, że rzeczywiście jest to w stanie pomóc w trudnym okresie polskim przedsiębiorstwom transportowym.
Ja powiem to nawet inaczej. Brak tego zapisu do tej pory komplikował życie przedsiębiorców transportowych.
Mhm.
W innych państwach stosowano już od dawna możliwość rejestrowania do określonej licencji wspólnotowej pojazdów zarejestrowanych w innych państwach, czyli po prostu na innych blachach, mówiąc językiem takim potocznym. W naszym kraju nie. Musiał być to pojazd zarejestrowany w Polsce, żeby można było otrzymać na niego wypis do licencji. Teraz ta sprawa rzeczywiście się klaruje. I kiedy słuchałem tego materiału, to zastanawiałem się i tak sobie pomyślałem, dopiero teraz, ale lepiej późno niż wcale.
No właśnie.
Ale z drugiej strony, kiedy lektor mówił o dalszych obostrzeniach, to sobie pomyślałem, ale po co, ale dlaczego?
Mhm.
Przecież jesteśmy jednym, jedną wielką wspólnotą państw europejskich. Co za różnica, czy ja dzisiaj będę świadczył usługi ciągnikiem zarejestrowanym na hiszpańskich, portugalskich, niemieckich tablicach, czy na polskich tablicach. Jest to naprawdę wszystko jedno. I te pozostałe obwarowania, które tu wynikają, nie wynikają z rozporządzeń i przepisów unijnych, a tylko i wyłącznie znowu my zaostrzamy sobie przepis
My zaostrzamy sobie, w znaczeniu zaostrzamy swoim przedsiębiorcom.
przed swoim przedsiębiorcą.
I bardzo ciekawe jest to, co powiedziałeś, że już od dawna w krajach Unii Europejskiej tego typu zapis istniał, był możliwy do realizacji.
No i prawdopodobnie jest tak, że my go wprowadzamy w tej chwili dlatego, że, że po prostu musimy, że musimy do dyrektywy po prostu unijnej się dostosować.
No zawsze tak. Zawsze tak jest. Kiedy zaczynają nam grozić kary za niezastosowanie się do przepisów unijnych, my zaczynamy wdrażać w naszym kraju przepisy.
Fatalnie to brzmi, dlatego że tak jak wielokrotnie powtarzamy, obowiązkiem rządzących jest sprzyjać przedsiębiorcom i wszędzie tam, gdzie te dyrektywy unijne właśnie sprzyjają prowadzeniu działalności gospodarczej, no to natychmiast wydawałoby się zdroworozsądkowo powinniśmy się do takich dyrektyw dostosowywać. Okazuje się, że nie jest to takie zdroworozsądkowe z punktu widzenia rządzących.